Przygodach duszy. Temat dzisiejszego spotkania to Czesław Miłosz, lekcja niepokoju. Połączone jednocześnie z promocją książki Miłosz, biografia autorstwa pana. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie, oddaję głos i zapraszam do wysłuchania wykładu.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Jeszcze nigdy nie miałem okazji siedzieć przed tak umundurowaną młodzieżą, przepraszam, Państwo, jak konsekwentnie na czarno i w takich butach jeszcze, że właściwie czegoś nie byłem dziwnego. I te pierwsze znów kilka lat, te kilka lat wojennych tak będą dokładnie wyglądały. To będą kolejne miejsca, kolejne przenosiny się, podróżowanie pociągami, e, wagony, tak zwane eszelony, wagony takie podróżne, powiedzmy, w których można było e, mieszkać, jakieś namioty, gdzieś pola, bo matka z synem, a potem drugim też synem, czyli z bratem młodszym Miłosza, wędrowała za ojcem. Prawda? Ojciec był w armii, budował właśnie znów jakieś mosty, umocnienia. Oni podróżowali coraz głębiej w, w głąb no właśnie imperium jeszcze carskiego, aż gdzieś pod Moskwę do, dotarli. A, I wtedy też, wtedy też pamię-, zapamiętał Miłosz, w każdym razie tak to opisał, zgrabnie to bardzo opisał w swojej książce zatytułowanej Rodzinna Europa, że był takim małym chłopcem, który patrzy na córkę właścicieli majątku, koło którego mieszkają, Lenę. Ta Lena codziennie rano w powozie zwożona do szkoły i on takim zachwytem właśnie mały chłopca patrzy na tą starszą od siebie dziewczynkę, ale równocześnie słyszy, że wszyscy dorośli wokół zaczynają coraz częściej mówić inne podobne słowo, Lenin. I jemu tak się jakoś to łączy z sobą, właśnie nie bardzo wie, o co chodzi, a, a równocześnie powoli do, do niego dociera, że jakoś świat się zmienia, bo jest oto jest wybucha tak zwana rewolucja październikowa. Oficerowie są nieraz mordowani przez swoich żołnierzy. Rodzina Miłoszów gdzieś właśnie ucieka z tych, te, tych centralnej Rosji na północ do krajów bałtyckich, trafia do Dorpatu. Tam jego ojciec zostaje jakby no zaakceptowany, chociaż jako inteligent, powiedzmy, że jest przydatnym specjalistą, że są jakieś rady robotnicze przedsiębiorstw. Aleksander Miłosz pracuje tam, ale chłopiec będzie zapamięta, że w nocy go budziły rewizje, że przychodzili bolszewiccy komisarze w płaszczach skórzanych i przetrząsali mieszkanie, robili rewizję. Jak to powiedział, nie są to doznania dobre dla dziecięcego serca. No i taki był jakby początek jego, jego dojrzewania z tej rzeczywistości właśnie, jak mówię, niestabilnej, groźnej, jakiejś oczywiście nie do końca, czy w, może nawet w małym stopniu przez dziecko rozumianej, ale chłoniętej, będzie się później też brał początek jego poezji. Pierwszy tom wierszy, zatytułowany Poemat o czasie zastygłym, to jest, pokazuje taką rzeczywistość właśnie zagrożoną, niestabilną, na, na krawędzi jakiejś katastrofy, groźną, niejasną, niedocieczoną niejednokrotnie. I gdzieś tam się właśnie filtrowały w to te doznania bardzo wczesnego dzieciństwa.
Jest to zdumiewający widok, który widzę, bo zwykle w połowie spotkania się wychodzi, a nie przychodzi. To... I zaraz, zaraz chwilę później, obok takiego doznania właśnie niestabilności i zagrożenia, będzie miał doznanie zupełnie inne. Ja sekundę zaczekam. Więc doznanie zupełnie inne, dla niego osobiście bardzo, bardzo ważne. Bo przez chwilę tak naprawdę ten, ten, ten świat co prawda jest ciągle w jakimś ruchu, bo wtedy się kształtuje tak zwana mapa Europy. Wybucha rewolucja, potem wybucha wojna polsko-bolszewicka. Polska wcześniej odzyskuje niepodległość, od razu, prawda, trwa walka roku, lat, roku, czyli ta wojna roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Trwają konflikty między Litwinami a Polakami o Wilno, konflikty po części dyplomatyczne, po części zbrojne. On w tym wszystkim jest jakoś zanurzony. Opowiadał, że zaczynał pracę, e, naukę w szkole podstawowej, zaraz potem do Wilna zbliżali się bolszewicy, trzeba było uciekać, chronić się znowu w majątku dziadków i tak dalej. Więc ten cały czas świat był w ruchu, ale w tym też był taki moment jakby przerwy, prawdopodobnie tak naprawdę kilkumiesięczny, taki czas, który później, znacznie później Miłosz po części opisze w Dolinie Issy, czyli przebywania małego chłopca w ogrodzie, w majątku i ogrodzie przede wszystkim swoich dziadków nad rzeką Niedźwiadem właśnie. I, i później powie, że to było dla niego takie doznanie jak małego Adama, który przebywa w ogrodzie rajskim. Nie jest przez, przez nikogo zagrożony, nie ma rówieśników, przed którymi musiałby coś udawać na przykład, albo z nimi rywalizować. Um, jest, był otoczony miłością i, no i tak miał doznanie głębokiego szczęścia, um, także z powodu, także z powodu po prostu przebywania w świecie natury, co dla niego było bardzo ważne, chociaż jak się zaraz okaże, że tak powiem, jednak też skomplikowane. Mm. Mówił o sobie, że właśnie był jak, jak mały Adam w raju, który biegał, nadawał imiona, można tak powiedzieć, roślinom i zwierzętom i chłonął niezwykle mocno ten, ten świat. I takie doznanie szczęścia później napisze, że było dla niego przeciwwagą dla mnóstwa depresji, rozpaczy, bólów, które mu się zdarzały w życiu. I kiedy był rzeczywiście na przykład w takich naj, najgorszych momentach, jak na przykład we wczesnych latach pięćdziesiątych, kiedy uciekł z Polski, został na, na zachodzie i Wielokrotnie myślał na przykład o popełnieniu samobójstwa, to mówił, że taki jakby gest właśnie też sięgnięcia w tą przeszłość, w dzieciństwo, na przykład właśnie gest sięgnięcia w dzieciństwo poprzez pisanie o tym książki, czyli Doliny Issy, to było coś, co no, pomagało mu przeżyć, znaleźć jakąś równowagę duchową, o którą zresztą nigdy nie było mu łatwo. I tutaj gdzieś na, na przełomie właśnie takiego dzieciństwa i później zaraz gimnazjum rodzą się takie pierwsze napięcia w jego, jego osobowości, a on zawsze był taką osobowością poruszającą się jakby, no, po, na, gdzieś na krańcach e, różnych stanów emocjonalnych. On nigdy nie był takim człowiekiem letnim, jak powiem, łatwym też w kontaktach, można powiedzieć, pogodzonym ze światem. Przeciwnie, zazwyczaj był zbuntowany, pełen napięć najrozmaitszych. Mnie się nieraz taki obraz, mało odkrywczy zresztą, pojawiał w głowie, że gdyby do jego takiej właśnie skali emocji były jakieś podpięte, że tak powiem, elektrody i później były te potencjometry pokazujące wychylające się strzałki, no to te strzałki zawsze by gdzieś tam na tych czerwonych polach niebezpiecznie się e, pojawiały, bo to zawsze były raczej emocje bardzo mocne właśnie, po prostu nigdy nie takie złagodzone. I najpierw jest na, na przykład pod przyszłym, jak sobie wyobrażał, przyrodnikiem, który, który, który się u, u, uczy klasyfikacji ptaków, który po, uma, umie te ptaki podchodzić, naśladować ich odgłosy, który mu się wydaje, że będzie dobrym myśliwym, jak jego ojciec, hoduje zwierzęta, zmusza swoich rodziców, żeby w wileńskim mieszkaniu pozwolili mu trzymać puchacza, którego wieczorami wypuszczał i jak precyzyjnie opisywał, puchacz bezszelestnie, prawda, fruwał, prawda, i zawsze akurat na środek stołu spuszczał kubkę i tak dalej, i tak dalej. Nauczył się nawet wypychać ptaki i mówił, że w razie czego to jeszcze miałby jakiś fach, prawda, w ręku. Ale zaraz później, kiedy jest właśnie w gimnazjum i jest jeszcze takim kustoszem koła miłośników przyrody, nagle odkrywa taki rys natury, który budzi w nim dogłębne przerażenie po prostu. Odkrywa, że to jest świat pełen okrucieństwa, mordu, w którym nieustannie jedne zwierzęta giną, żeby inne mogły przetrwać. To jest jak taki wielki młyn, powiedzmy, który miele poszczególne istnienia po to, żeby przetrwał gatunek. I on tego nie jest w stanie jakby zaakceptować, tak można powiedzieć. I zawsze jego takie pojmowanie przyrody będzie w związku z tym rozdwojone. Z jednej strony to będzie taki zachwyt pięknem świata, który miał niezwykle mocny, bo rzecz jak powiem, patrzył na świat niezwykle intensywnie. A, Jego głównym, można powiedzieć, zmysłem takim był zmysł wzroku. Nie, nie bardzo lubił słuchać muzyki na przykład. Gdzieś wspominał, że jak był po raz pierwszy, po raz drugi, po raz któryś na koncertach e, muzycznych, to w Paryżu zresztą wykupywał miejsce na najwyższym, najtańszym balkonie i patrzył w dół i właściwie nie bardzo słuchał tej muzyki, natomiast patrzył z zainteresowaniem na orkiestrę, która wykonuje różne dziwne ruchy, prawda, i tworzy taki swego rodzaju, można powiedzieć, układ choreograficzny i to go interesowało. E, patrzył przede wszystkim. E, miał malarski sposób pojmowania świata, tak można e, powiedzieć. Fascynowało go światło. Fascynowało go więc piękno świata w różnych jego przejawach, no od najbanalniej mówiąc, nie wiem, piękna kwiatów, które potrafił zapamiętywać odcienie ich barw bardzo precyzyjnie, do również banalnie mówiąc, do piękna kobiet, za którymi się uganiał przez całe życie, tak można powiedzieć, nie bez wzajemności. Um, a z drugiej strony właśnie w tym myśleniu o, w myśleniu o, o, o świecie natury, świecie przyrody, dostrzegał coś dla niego głęboko przerażającego. Do tego stopnia przerażającego, że myślał o tym i mówił, że być może ten świat jest tak naprawdę światem diabelskim, ponieważ jest oparty na przemocy, mordowaniu się, bólu nieustannym. Prawdopodobnie jest tak, że większość z nas jednak jak idzie łąką, czy patrzy na staw, powiedzmy, to nie, nie zastanawia się nad tym, że tam w tym momencie właśnie jakiś owad jest pożerany przez rybę, prawda, mniejsza ryba przez większą i tak dalej, i tak dalej. Jakoś sobie z tym radzimy, no. Zresztą nie wiem, może Państwo nie, ja sobie jakoś z tym względnie radzę, szczerze powiedziawszy. Natomiast oczywiście, no jakoś to może wzmacniając teraz to mówię, on miał jakiś taki poziom wrażliwości, który nie pozwalał mu się z tym po prostu przejść do porządku dziennego, nie pozwalał mu wzruszyć ramionami na to i bardzo mocno to przeżywał. I stąd gdzieś, z tego oporu, a także takiego oporu wobec przestrzeni międzyludzkiej, bo mówił, że kiedy trafił do szkoły, nagle znalazł się właśnie w innej rzeczywistości, która mu się strasznie nie podobała. Nie tylko dlatego, że musiał się czegoś uczyć, co pewnie Państwo jakoś rozumieją, być może, ale także dlatego, że samo funkcjonowanie w grupie, same właśnie takie bycie oglądanym przez innych, konieczność jakiejś rywalizacji, no głęboko, głęboko mu nie odpowiadała. Był do tego nieprzyzwyczajony jako ten samotne dziecko jeszcze do, do niedawna. Chodził na, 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 na gimnastykę, gdzie ta, ta gimnastyka jeszcze była, że tak powiem, poważna, a nie, nie, nie ograniczała się do grania w piłkę, powiedzmy, tylko tam były jakieś no, takie tam skoki przez kozła, wspinanie się na liny i tym podobne rzeczy. I radził sobie z tym jakoś, ale nie był pierwszy, był gdzieś tam drugi, czwarty, piąty i to mu szalenie nie odpowiadało i czuł się przegrany w związku z tym, ponieważ miał zresztą ambicje wielkie, żeby być pierwszy.
I jakby widział w, w obu tych porządkach tak naprawdę, w porządku tych relacji międzyludzkich i w porządku no, przyrody, powiedzmy, czy natury, podobny rodzaj bezwzględności, walki, napięcia, czasem okrucieństwa, bolesności. I nie podobało mu się to, tak mówiąc banalnie, uciekał jakoś od tego i bardzo już w, w późnym wieku napisał, że od brutalności boiska uciekał do przeciwnatury, czy antynatury, czyli do sztuki, czyli do czegoś, co, co by o tym nie rzec, człowieka jakoś stawia poza porządkiem właśnie takim zwierzęcym, naturalnym, który nie sprowadza się tylko do tego, że walczymy o przeżycie, o, o takie czy inne zyski, o rozmnażanie się, ale robimy coś jakby więcej, coś zupełnie, no, w pewnym sensie bezinteresownego, jakkolwiek korzenie tych działań też nie są oczywiście takie, często nie są takie wzniosłe. I gdzieś tam w tym właśnie okresie gimnazjalnym pojawia się, pojawia się jego już dążenie do, no, do poezji, prawda, takie odkrywanie późne, później, że, że jego przeznaczeniem właśnie, że jakiś jego rodzajem powołania jest, jest, jest poezja i że to będzie coś, co będzie dla niego szalenie ważne przez całe życie po prostu, że coś, za czym będzie dążył i będzie też wiele poświęcał um, dla, dla tego celu. No więc jest takie napięcie wo- wobec natury, a równocześnie też gdzieś się kształtuje wtedy w tym chłopcu czternasto-, piętnasto-, szesnastoletnim jego emocjonalność i jego religijność. Jego stosunek na przykład do cielesności bardzo, bardzo niejednoznaczny, bo z jednej strony właśnie był człowiekiem pasji miłosnej wielokrotnie, że tak powiem, jakieś wchodząc w kolejne relacje i tak dalej. Z drugiej strony patrzył właśnie na ten świat cielesności jako na świat, który nas wiąże z tym porządkiem znów natury, można powiedzieć przyrody, i, i brzydził się nim trochę i mówił, że w pewnym okresie życia miał takie wyobrażenie, jak powinno wyglądać życie seksualne, a mianowicie powinno wyglądać tak, byłoby najlepiej, oczywiście on to mówił z pewną ironią, żeby była jasność, że mężczyzna i kobieta rozmawiają ze sobą o wzniosłych sprawach, komentują jakieś dzieło filozoficzne na przykład, potem na chwilę się kładą na tapczanie ze sobą, coś z sobą robią i wracają do tej rozmowy, ale absolutnie nie...